Mam na imię Marcin Michałowicz. Jestem tutaj pracownikiem porządkowym w kancelarii PragmatIQ. No, w firmie są ludzie bardzo fajni, można z nimi pogadać, są ekstra, bardzo fajna praca tutaj te, też jest, uwielbiam, także jestem zadowolony.
Droga do tej firmy była bardzo długa i tak naprawdę y, dzięki Stowarzyszeniu Na Tak znaleźliśmy się w tym właśnie miejscu, które jest dla nas chyba czymś najlepszym, co nam się w życiu trafiło. Jeśli chodzi oczywiście o Marcina, o jego pracę i o jego życie. Odkąd zaczął pracować, a pracuje już osiem lat, to mogę tylko powiedzieć same pozytywne rzeczy. Ta atmosfera naprawdę sprzyja dobrej pracy, no a przede wszystkim też dobre traktowanie, zwłaszcza przez pracodawcę. A oprócz tego przez wszystkich pracowników też, tak, bo tu jest bardzo, bardzo duża pomoc. Także dla nas jest ta firma wyjątkowa. Oby jak najdłużej. <laughs> Praca trwała i właśnie w takim wymiarze. Także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni.